InsERT Nexo, Nexo Pro. Możliwość pokazywania powiadomień wyłącznie w centrum powiadomień. W wersji czterdziestej szóstej wprowadzono kilka udogodnień w mechanizmie powiadomień. W konfiguracji powiadomienia dodane zostały nowe opcje pokazywania wyłącznie w centrum powiadomień. Można z nich skorzystać dla niektórych powiadomień, między innymi dotyczących deklaracji skarbowych i J P K, a także windykacji czy automatów. Przykładowo, jeżeli nie chcesz, aby informacje o kolejnych etapach windykacji pojawiały się każdorazowo jako standardowe powiadomienia, zmień ich ustawienie na pokazywanie tylko w centrum powiadomień. Od teraz informacja o niezrealizowanych etapach windykacji będzie się pojawiać wyłącznie jako dyskretna notyfikacja w prawym górnym rogu okna aplikacji.